Czas na podsumowanie prawie dwumiesięcznych testów tego fajnego Icoma IC-705, którego mi wypożyczył Michał SQ7NSN. Dziękuję bardzo. Zobaczcie, że ja je teraz włączyłem, ono ma zasilanie bateryjne, więc można je używać całkowicie niezależnie od zewnętrznego zasilania. Świetne urządzenie na terenowe aktywacje. Może najpierw wymiary. Tradycyjnie porównam do Baofenga. Tak to wygląda w porównaniu do Baofenga. Widok od góry. Czyli naprawdę jest to nieduże radio. Może zacznijmy oglądanie od tyłu. Tutaj mamy akumulator. Akumulator litowo-jonowy o pojemności 3000 mAh. Radio w ogóle made in Japan oczywiście. Po tej stronie obudowy mamy wejście antenowe BNC, zacisk do uziemienia, gniazdo mikrofonogłośnika i gniazdo karty microSD. Z drugiej strony gniazdo zasilające do zewnętrznego zasilacza lub zasilania z instalacji samochodowej lub akumulatora. Tutaj mamy złącze mikro USB i wejście na klucz telegraficzny. Tutaj mamy wejście na skrzynkę antenową. Jeśli mam mówić o jakichś wadach lub mankamentach tego radia, to jest to niska moc. W przypadku zasilania bateryjnego moc jest automatycznie ograniczana do 50%, czyli 5 W na wszystkich zakresach. Natomiast jeśli podłączę zasilanie zewnętrzne, tutaj zresztą widać RF Power 50% i nie możemy zwiększyć. Można regulować oczywiście tą moc płynnie od 0 do 50%, czyli od 0 do 5 W na wszystkich zakresach. O zakresach za chwilę. Ekran mamy dotykowy, bardzo wyraźny, czytelny, naprawdę super. Zakresy częstotliwości. Wszystkie pasma KF od 160 do 10 metrów, potem mamy 6 metrów, 2 metry i 70 centymetrów, czyli naprawdę No wszystko tutaj mamy, tak naprawdę wszystkie zakresy, które mogą się przydać. Rodzaje modulacji oczywiście też wszystkie, które mogą nam się przydać. Radio ma wbudowany GPS i Bluetootha, przez którego możemy się połączyć z komputerem. Ja korzystałem z połączenia przez kabel USB. Podłączę teraz antenę na pasmo 2 metry 70 cm i zobaczymy, jak działa wodospad. Wodospad jest świetną funkcją tego radia. Tutaj możemy zmienić z VFO na pamięci. Jeśli chodzi o mikrofonogłośnik, to dołączony mikrofonogłośnik to jest takie maleństwo z klipsem do przypinania, ponieważ radio ma funkcję VOX, więc można sobie przypiąć tutaj mikrofonogłośnik i korzystać bez przycisku PTT. Na mikrofonogłośniku są też przyciski funkcyjne do przestrajania radia i dwa programowane. Mikrofonogłośnik ma dwie wtyczki. Jeśli podłączymy sam mikrofon, to odsłuch będziemy mieli z głośnika, który jest z przodu radia. Oprócz dotykowego ekranu mamy tutaj przyciski funkcyjne pod spodem, po bokach wielofunkcyjne pokrętła. Pod tym pokrętłem mamy głośność i squelch. Natomiast pod tym mamy mic gain, moc wyjściową. W tej chwili 50%, ponieważ nie podłączyłem zasilania zewnętrznego. Teraz dźwięki dochodzą z mikrofonu głośnika. Ja odłączę, bo jednak troszkę lepszy jest dźwięk z tego głośniczka.
Pokój i dobro. Witam przemiennik na Kotkowej Górze, Stefan Roman 9, Paweł.
No zobaczcie, z 5 watów otworzyłem przemiennik SR9P, który jest ode mnie oddalony o ponad 100 km. SQ7 Stefan Ewa, dzień dobry, jak mnie słychać?
Bardzo dobrze, tu SQ7DAR. Paweł Olga Ludwik.
Dziękuję, dziękuję. Dla Was piąteczka, dla obu, czyli SQ7DAR i SP6POL, jeśli dobrze odebrałem, bo była leciutka nakładeczka.
Dobrze, dobrze, Andrzej, odebrałeś SP6POL, Marcin Kędzierzyn-Koźle. W każdym razie, no dla Ciebie piąteczka, teraz odbieram wielką sowę tak na 5 esików, na 5 esików, Ciebie na piątkę.
Dobra, dzięki Marcinie, ja będę kończył, biorę się dalej za nagrywanie testu i do usłyszenia. SP6 Paweł Olga Ludwik, SQ7 Stefan Ewa.
Prosi. SQ7 Stefan Ewa, SP6 Paweł Olga Ludwik Jasne, Andrzeju, działaj, działaj. Dalej, no my się widzimy i słyszymy wieczorem. <laughs> Pozdrawiam, 73, hej.
Jak widać było podczas łączności, tutaj mruga ikonka karty SD. To radio ma taką funkcję, że wszystkie łączności nagrywa automatycznie na karcie SD, która tam jest włożona z boku. Nagrywa je tylko wtedy, jeśli jest sygnał. Nie musimy o tym pamiętać, tylko po prostu samo to nagrywa. Powiem tak, te 5-10 watów mocy na paśmie 2 metrów i 70 centymetrów jest całkowicie wystarczające. Tutaj łączyłem się z przemiennikiem FM linkowym na Świętym Krzyżu, 40 km ode mnie, oczywiście antena stacjonarna, ale jak widać bez problemu też połączyłem się z przemiennikiem SR9P, który jest o ponad 100 km ode mnie. Natomiast no, te 10 watów mocy po podłączeniu zewnętrznego zasilania, no to jest troszkę mało, jeśli chodzi o KF. Próbowałem robić łączności z tego radia z samochodu, z anteny takiej magnesowej. No i powiem, że trudno było mi się dowołać do niektórych korespondentów. Po prostu ciężko konkurować z innymi stacjami, które mają 100 watów mocy lub więcej. Jednak te 10 watów to trochę mało. Xiegu G90, które testowałem, miało 20 watów i te między tymi 20 a 10 watami już jest duża różnica, jeśli chodzi o możliwość nawiązania łączności właśnie z terenu. Ale może słabo próbowałem, bo nie ukrywam, że tych aktywacji terenowych z tym radiem miałem niewiele, dosłownie kilka. W większości używałem je na live'ach. Bardzo mi się podoba w tym radiu to, że po podłączeniu do komputera kabelkiem USB komputer je wykrywa jako modem taki software'owy, czyli jako kartę dźwiękową. Kartę dźwiękową i dzięki temu praktycznie każdy program do emisji cyfrowych, taki jak WSJTX czy inne, rozpoznaje kartę dźwiękową tego Icoma i rozpoznaje jego interfejs sterowania, czyli można przestrajać automatycznie częstotliwość. Pokażę Wam, jak to działa w przypadku WSJTX. Podłączę tylko antenę na KF oczywiście.
Mogę odłączyć całkowicie mikrofon. Nie będzie mi w tej chwili potrzebny do łączności cyfrowych. Jak widać, wszystko tutaj się zsynchronizowało. Na programie WSJTX pojawiła się częstotliwość ta, która jest w radiu, ale ja spróbuję wysterować radio z komputera, czyli zmienię sobie pasmo na przykład na 40 metrów. No i widać, że od razu na wyświetlaczu radia też się zmieniła częstotliwość i od razu program zaczął mi odbierać. Nie będę teraz robił łączności, chciałem Wam tylko pokazać, że to wszystko tutaj ładnie działa. Konfiguracja programu wygląda następująco. Tutaj wybieramy radio Icom IC-705. Tutaj, o, odpowiedział mi kolega. Także zrobię tą łączność do końca z nim i skończę pokazywać Wam ustawienia. Tutaj wybieramy port szeregowy, na którym zostało wykryte radio. No a tu wybieramy po prostu model radia. No i tu sterowanie nośną to samo. Port szeregowy i w zasadzie to wszystko. Tak samo możemy skonfigurować każdy inny program, na przykład Winlinka. Bardzo ładnie mi to działało, testowałem na jednym z live'ów. Moc w tym radiu jest całkowicie wystarczająca, jak widać, żeby pracować emisjami cyfrowymi. Jeszcze brzydko mówiąc, przelecę ustawienia, które mamy pod przyciskami. Tutaj mamy takie menu. Nie będę tłumaczył, co jaka opcja oznacza, bo chyba wszystko jest jasne. Tutaj możemy sobie wybrać m.in. przesunięcie przy przemienniku, no i różne inne opcje, Vox, Noise Blanker i tak dalej, filtr notch i tak dalej, i tak dalej. Ekran dotykowy bardzo ładnie działa, nie ma się do czego przyczepić. Tutaj wybieramy sobie, co ma nam pokazywać wyświetlacz, czy większe napisy, czy mniejsze napisy i do tego możemy jeszcze dodać i tutaj wybieramy sobie, co nam ma pokazywać wyświetlacz. A oprócz wodospadu mamy jeszcze tutaj taki fajny wskaźnik modulacji, głębokości modulacji można to nazwać. Tutaj mamy takie szybkie menu.
Podsumowując, bardzo, bardzo fajne radio, małe, poręczne, wygodne. Jedyne rzeczy, do których można by się przyczepić, to brak skrzynki antenowej, no ale w tak małej obudowie ciężko by było jeszcze zawrzeć skrzynkę. No i troszkę mało mocy, jeśli chodzi o foniczne łączności na KF-ie. Poza tym jest tutaj wszystko i naprawdę, no jeszcze oczywiście mamy tutaj cyfrowy mode digital, czyli na pasmach 2 metry i 70 cm możemy rozmawiać w dstarze, albo przez przemiennik, albo bezpośrednio. To też robiłem na jednym z live'ów i bardzo ładnie to działa. Dzięki, Michał, za wypożyczenie tego radia. To była naprawdę fajna przygoda, móc z niego korzystać. Piszcie, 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 co jeszcze chcielibyście wiedzieć. Jeśli będę wiedział, to napiszę, ale na pewno wszystkich funkcji tego radia nie poznałem, bo jest ich mnóstwo. Dzięki za oglądanie. Cześć!